Cześć, karta na dzień siódmego października, trójka kijów. Z naszej strony mamy kwestię jakiejś niecierpliwości. Trójka kijów to jest karta czekania, czasami nawet niedoczekania. W tym ujęciu oznacza, że my lub dana strona może coś przekombinować, może działać zakulisowo, może pójść w innym kierunku. Czyli jeżeli czekamy na kogoś względem relacji lub ktoś czeka na nas, no istnieje to ryzyko, że ktoś po prostu tutaj zacznie zmieniać kierunek, zacznie szukać innych rozwiązań, innych osób. Więc z naszej strony, no my po pierwsze musimy przeanalizować to, co mówiliśmy komuś, to, co obiecywaliśmy danym osobom. Musimy to wszystko przefiltrować, właściwie ocenić. Musimy ewentualnie dane słowa, które daliśmy, no niestety być wobec siebie surowym i starać się je podtrzymać. Czyli na pewno to będzie kwestia jakiegoś zawieszenia spraw, ale w tym wypadku dla naszego dobra. No musimy się upewnić, czy na pewno podążamy właściwą drogą, czy nie jesteśmy jakąś osobą wiarołomną wobec kogoś, a co najważniejsze, czy nie jesteśmy wiarołomni wobec siebie samego. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.